System diabła to moja ostatnia powieść. Dla mnie to jest kontynuacja wcześniejszej powieści, powiastki Epoka Antychrysta. Zarówno ta Epoka Antychrysta, jak i System diabła mają pokazać, co się dzieje z naszym współczesnym światem, czyli co się dzieje z naszą cywilizacją, co się dzieje z naszą kulturą, ale z pewnej bardzo specyficznej perspektywy, jakbym powiedział. Jeśli chodzi o system diabła, to jest perspektywa diabelska. To jest świat widziany, jeśli tak można powiedzieć, przez oczy złego ducha. Oczywiście ktoś powie, no oczy złego ducha, wszystko jest zmysłowe, nie potrafimy inaczej o tym mówić. Założenie jest takie, że diabeł istnieje, jest osobą inteligentną i próbuje zwieść świat. Co on chce z tym światem zrobić? No, chce doprowadzić do tego, żeby świat przestał istnieć. Szatan jest urodzonym buntownikiem. A jak to się ma do współczesności? No do współczesności ma się to w ten sposób, i to jest w dużym stopniu to, co chcę tutaj przekazać, czy o czym chcę opowiedzieć, że jeśli popatrzymy na nasz dzisiejszy świat, naszą dzisiejszą rzeczywistość, prawda, XXI wiek, 2022 rok, można mieć często wrażenie, że informacje, które do nas docierają, wskazują na to, że dotychczasowa kultura, zachodnia cywilizacja, chrześcijaństwo ulegają całkowitej erozji, znajdują się w stanie rozkładu, bliskiego katastrofy. Informacje na przykład o tym, że rodzicom odbiera się prawo do wychowania dzieci, że szkoły zaczynają promować w coraz bardziej radykalny sposób ideologię genderową, że pojawiają się ostatnio taka informacja z Niemiec, kampanie medialne mówiące o tym, że nie warto mieć w ogóle dzieci, bo dzieci są zagrożeniem dla klimatu. Jest taki plakat, matka z dwójką dzieci i napis, prawda, czy posiadanie dzieci nie szkodzi klimatowi. Albo inny pomysł, tak zwany wielki reset, który ma doprowadzić do tego, żeby wskutek tak zwanej pandemii całkowicie radykalnie zmienić sposób funkcjonowania świata. I wielu ludzi się zastanawia, skąd się to bierze, prawda? Jak to jest w zasadzie możliwe, że nasz świat ulega tak daleko idącej zmianie, ale że istotą tej zmiany z punktu widzenia, myślę, ogółu ludzi jest coraz większe poczucie utraty wolności, tego, że ta wolność jest nam odbierana, że nam ktoś ją zabiera, że nie można mówić tego, co się chce, myśleć tego, co się chce, że to, co do tej pory nazywaliśmy zdrowym rozsądkiem, posługiwaniem się pewnymi wspólnymi zasadami odwołującymi się właśnie do rozumu, zostało w radykalny sposób zakłócone, a do głosu dochodzą radykalne ideologie. I staram się właśnie pokazać, to jest oczywiście zabieg literacki, że być może za tym krążeniem różnych idei, za tym, że one tak naprawdę wnikają jedna z drugiej, a druga z trzeciej, i że to ograniczenie naszej rzeczywistości ma Przypomina coraz bardziej taką sytuację, jakby ktoś miał pewien scenariusz, który realizuje krok po kroku, odbierając nam właśnie wolność i odbierając to przekonanie w istnienie pewnych naturalnych praw. Jakby ktoś za tym stał, no, tym kimś, w sensie metafizycznym oczywiście, bo ja tutaj nie tropię jakiejś konkretnej grupy, która nad tym spiskiem czuwa, tym kimś z perspektywy metafizycznej jest oczywiście w tym sensie zły duch, tak? Czy diabeł, czy szatan. I on opowiada o tym, jak o tym opowiada? No, dawniej to by opowiadał tak, żeby listy napisał. To jest pomysł C.S. Lewisa z 1941 roku, listy starego diabła do młodego i tam to książka to jest po prostu zapis korespondencji. No ale żyjemy w dzisiejszych czasach, ani ludzie, ani wyższe duchy, można sądzić, nie posługują się listami. Mało kto je czyta, a już prawie nikt ich nie czyta. No, gdyby dzisiaj taki diabeł chciał coś zakomunikować, to posłużyłby się środkami nowoczesnymi, czyli właśnie zapewne napisałby bloga. I to jest taki blog pisany, tak jak mówię, w takim momencie, kiedy ten diabeł jest przekonany, że już, już, już się wita z gąską, już klamka zapadła, cywilizacja się zaraz skończy i on przejmie całkowitą władzę nad światem. Na czym ta władza ma polegać, jaki ma być jej ostateczny efekt, to oczywiście tutaj <laughs> niczego nie chcę ujawnić, bo mam nadzieję, że ci z Państwa, którzy książki jeszcze nie czytali, to nie chcę psuć im przyjemności, żeby dostrzegli, w jakim momencie się znajdujemy i też to, co <clears throat> wydaje mi się, że jest tutaj istotne, do końca diabłowi to przedsięwzięcie się nie udaje. Tak powiem to bardzo ostrożnie. A dlaczego mu się nie udaje? Kto staje przeciwko niemu i w jaki sposób to szatańskie władztwo, szatańska dominacja zostaje obalona, to jest oczywiście w książce wyjaśnione. Jeszcze ostatnia sprawa, jak mówię, w epoce Antychrysta starałem się pokazać rzeczywistość w XXIII wieku. Znaczy uznałem, że w pewien sposób ekstrapolując z dzisiejszej sytuacji można przewidzieć, jak ten proces zagłady Zachodu, zagłady cywilizacji europejskiej będzie wyglądał. System diabła to jest powieść absolutnie współczesna. Wszystko, co Państwo w niej znajdą, nawet jeśli oczywiście jest nieco przerobione przeze mnie i przez moją wyobraźnię, wszystko, co Państwo w tej powieści znajdą, to są fakty, z którymi Państwo się stykają albo których Państwo czytają w mediach i mogą obserwować naocznie. Serdecznie Państwa zachęcam do kupowania i do czytania.